Siema, siema, tutaj Rychu, witam was w kolejnym pięćdziesiątym dziewiątym odcinku z serii Battlefleet Gothic Armada dwa na moim kanale i w dzisiejszym odcinku pierwsze co to przewijamy turę. To jest pierwsze co, musimy skończyć turę i musimy stoczyć dwie bitwy w tym odcinku. Pierwsza to jest oczywiście z Nekronami, tak żeby wyprzeć ich e, z Chinchary i tym samym zabezpieczyć e, już tak całkiem spoko ten system, tak na takim dobrym poziomie, żeby go zabezpieczyć. Dobra. Teraz tak. Co ja teraz potrzebuję? Ja teraz potrzebuję tą flotę i tą flotę, żeby pozbyć się wroga stamtąd. Dobra, tu jest po trzy na każdą turę. Jeszcze na razie nie będziemy naprawiać. Teraz potrzebujemy tutaj wygrać o bitwę Reznor. Znaczy bitwę o system Reznor. Wywalamy tego Avengera, bierzemy Dyktatora. Dobra, lecimy. Dobra, to jest znowu dominacja, więc easy peasy. I robimy tak. Spire i Admech idą tędy. Avenger pójdzie tędy, a te dwa Admechy pójdą tutaj boczkiem. I teraz tak. Spire jest pod jedynką, Avenger jest pod dwójką, Admechy są pod trójką. Dobra, ready. Jedynka tu, dwójka tu, trójka tu.
Aye, Admiral. The spirits obey.
Dobra, mamy też dodatkowe zadania, żeby zająć tamten obszar z tyłu. Może Avengerem dałoby się to zrobić.
We serve.
Dobra, wywalić tu interceptory.
Interceptors engaging.
We wait your command.
To serve the Omnissiah.
Aye, Admiral.
Dobrze, te interceptory sobie powinny z nimi poradzić. Nekroni w ogóle bardzo się zmienili mm, od, że tak powiem, dawnych czasów, czyli, czyli tego, jak oni wyglądali w pierwszej edycji Warhammera.
The enemy has seized a strategic area.
Bo na początku Nekroni... Mm, na początku Nekroni wcale nie byli e,
Your orders?
You have seized a strategic area.
taką frakcją... E, znaczy oni na początku by, znaczy oni byli frakcją, tylko oni na początku mieli całkiem inny lore.
Ship ready.
E, na początku e, Nekroni to byli
Underway.
The enemy has seized a strategic area.
niewolnicy C'tan, którzy byli ich e, namacalną siłą mm, we wszechświecie, ponieważ C'tan e, jako tacy e, nie mogli... E, znaczy oni by, Nekroni byli czymś jak demoni, demony dla, e, dla chaosu, tak? Czymś takim byli początkowo Nekroni, ale potem się to zmieniło.
You have seized a strategic area.
Aye, Admiral.
Dobra, trójka.
We wait your command.
The enemy has seized a strategic area.
We serve. Changing course. Acquiring new vector. Coordinates acknowledged. Brace for impact! Cruising speed set. Engaging engines.
Starhawks engaging.
Dobra.
Impossible, Admiral.
We are ready to serve.
Your orders?
Spire, jakbyś się mógł przekręcić tutaj. Dobra robota, Spire. Świetnie, że się przekręciłeś tu.
To serve the Omnissiah.
Jakby tak jeszcze ten Admech mógł się tu przekręcić.
Receiving your order.
You have seized a strategic area.
Starhawks engaging.
Oj, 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 nie, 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 nie. Stać tu.
Calculating vectors.
Zająć tą pozycję. Kolego Admech.
We are ready to serve.
Proszę się jeszcze przekręcić trochę, jeszcze się kręć, kręć się, kręć się, kręć się, kręć się, kręć się. Dobra, jest.
We wait your command.
Ty, przyjacielu, zajmujesz mi tamtą pozycję.
Course engaged.
You have seized a strategic area.
Postawić im wszystko przed twarzą. Kill them! Kill them all!
Enemy sighted.
Kill them fast! Dobrze!
Aye, Admiral.
Transition begun.
Receiving your order.
Dobra, tu były jakieś uszkodzenia.
Holy Omnissiah, heal thy wounded servant.
Impossible, Admiral. We serve.
Dobra, Admech, Ad...
Coordinates acknowledged.
You have accumulated fifty percent of strategic points.
Wy, proszę tutaj. Coś tam leci wielkiego. Pancernik! Tak, Nekroni też mają swoje pancerniki i tu właśnie jeden z nich leci.
Ship ready. Impossible, Admiral.
Aye, Admiral.
No, to jest... To jest wymagający wróg.
Troop transition successful. Castellan Maniple teleported.
We wait your command.
Dopalacz, szybko zająć tamtą pozycję.
Enemy ship crippled by the lightning strike.
Bo ja się boję, że oni mi zniszczą ten pancernik, zanim, e,
You have seized a strategic area.
We serve.
zanim zajmiemy tamtą pozycję.
Cruising speed set.
Receiving your order. To serve the Omnissiah.
Your orders? Cruising speed set.
Dobra, zajmuj.
We are ready to serve.
Mamy to! Dobrze, mamy to! Level! Jest level! Mamy to! Mm, tak! I teraz możemy powołać, a przynajmniej będziemy mogli tu powołać kolejną flotę. Tutaj flota ciągle się naprawia. I mamy kolejnego skilla do wydania. Nie, bierzemy to. Tak, bierzemy to jak najbardziej, bo tu jest potem... E, to będzie dobre. To będzie też dobre. A to będzie jeszcze lepsze. To musimy mieć. Dobra, świetnie. E, mamy też trzy plany. I teraz musimy przyjąć na twarz bitwę w Bellis Corona. Czy tu jesteśmy gotowi do tejże? Oho, jak najbardziej jesteśmy gotowi. Co tu jest? Tu jest Hive World. O, można by go potem e, podjąć jego, się jego obrony. Tu przerzucimy potem... Mm, co my tutaj przerzucimy? Tutaj przerzucimy Admecha.
Tu może być trochę ciężko. Dlatego tutaj postawimy sobie już teraz pole minowe. Tu będzie bardzo ciężko, bo tutaj trzeba będzie bardzo szybko przerzucać te floty. Bo będą musiały tak szybko tutaj zasuwać, że jo, ho, ho. Dobra, tutaj nie, tu się, tym, tym się nie przejmujemy teraz. Agrippina. Na Agrippinie cisza i spokój. I tu zrobimy potem ciszę i spokój e, Eldarom. Ale to zrobimy im ciszę i spokój dopiero za chwilę. Bo teraz musimy skończyć turę. Dobra, zreinforsowali się tam i tu przylecieli do Bellis Corna. Dobra, podejmijmy się zatem bitwy z nimi tutaj. Mm, Okej. Deployment. Nie, zamiast tego... Dobra, zrobimy to na tej zasadzie, no. Trzy pancerniki powinny sobie dać z nimi radę. Zobaczymy. Dobra, lecimy. Dobra. No i to jest, to jest fajny rodzaj misji, zniszczyć wszystkich wrogów, ale my zaczniemy tą misję tu, w tym miejscu. Koło naszych wież oblężni-, naszych wież obronnych. Tutaj tak się składa, że to są Dark Eldarzy, czyli Drukhari.
With matchless efficiency.
A ten pancernik ultrasów wspaniale wygląda. Zauważcie też, że coraz częściej pojawiają się wrogie pancerniki. Jest to spowodowane tym, że no po prostu przeciwnik ma coraz więcej e, sił. Wchodzimy w coraz późniejszy etap gry, to dlatego. Już może nie być tak fajnie, kiedy wpadamy i rozwalamy wszystko jak leci. A dlaczego? No z Prostego powodu, bo po prostu przeciwnik będzie miał wyrównane siły. Ale spoko, damy sobie z tym radę. Coś tu leci. Podejrzewam, że spora ich część siedzi w tam, w tej mgławicy schowana. Wysłać interceptory.
Hostile signature detected.
Tak, to są jak nic Eldarzy. Znaczy Eldarzy, ale Dark Eldarzy.
Calculating vectors. Hostile signature detected.
No, to są jak nic Dark Eldarzy. No widać, zresztą po ich statkach są trochę bardziej e, fioletowe, bardziej kolczaste. Może gdzieś tu znajdziemy... O!
Hostile signature detected.
Proszę bardzo, tu mamy statek, kurczę, Eldarów, wiesz, Dark Eldarów. Musimy podejść trochę bliżej, wtedy go zobaczycie.
Hostile signature detected.
Bulkhead failing.
Dobra, jedna z naszych platform została zniszczona.
We lost the defense platform. Optimal course set.
Przygotować się do odpalenia im Red Tempesta na, na łupie. Jeden Red Tempest poszedł. Odpalić drugi Red Tempest.
Taking heavy damage.
Hostile signature detected.
Destroy bomb.
We lost the defense platform.
Initiate Thunderhawk bombardment.
Kill them all!
Weapons calibrated.
Skupić cały ostrzał na nich.
Does not compute.
Successful teleport strike. Strike quickly, brothers.
Does not compute. The spirits obey.
Dobra, tam mają bunt na pokładzie, świetnie.
Initiate Thunderhawk bombardment.
Hostile signature detected.
Give us purpose.
Troop transition successful.
Fire!
Castellan maniple teleported.
Troop transition successful.
Show us the enemy.
Thruster routines active.
Hostile signature detected. State your order.
trzy, dwa, jeden.
Tech Marines, calm the machine spirits.
State your order.
Dobra.
Teleport attack successful.
Transition begun. Engaging drive.
Machine spirit appeased. State your order.
To serve the Omnissiah.
Dobra, pancernik do tyłu.
Hold course.
Receiving your order.
Machine spirit appeased.
We are ready to serve. Calculating vectors.
State your order.
Dobra, wyszukać mi przeciwnika.
We stand ready. Underway.
A wy stać tutaj i czekać.
All servitors and tech marines begin repairs. Halt advance.
We are ready to serve. Battle protocols engaged. Revere the Omnissiah.
Dobra, dawać im disrupt bombę na łeb. Ahaha, tak!
Utter the canticles of battle. Does not compute. Weapons calibrated.
Ahaha, tak! No i co, Eldarzy? Potęga technologii!
Rouse the engines.
Dobrze, świetnie. Chyba nawet nie mamy e, zbyt dużych uszkodzeń. Nie, nie ma. Dobrze, świetnie. Bo teraz tak. No właśnie, cholerni Eldarzy. Dobra, co my teraz musimy zrobić? Teraz musimy się szybko obracać na kilku obszarach. Na czym będzie polegało całe szybkie obracanie się? No będzie to dosyć proste. Mm. Dobra. Będzie dosyć proste to szybkie obracanie się, bo będziemy musieli po prostu... E... Dobra, rozumiem. Mm. A więc tak, najpierw obniżamy Sola Bay. Ja to chcę... Czy ja... Hmm. Chcę, mogę pozwolić na rozwinięcie tego.
Um, ile mają? osiem tysięcy trzysta. Damy radę, dobra. Skaczemy szybko tutaj dwiema flotami. Teraz musimy zrobić tak, żeby o niczym nie zapomnieć. Ludzie są gotowi do ataku. Dobra, Agrippina nas nie interesuje teraz. Teraz interesuje nas tak. Um, tutaj ma zostać Admech i... Dobra, i wy skaczecie mi tu. Dobra, i wy stoicie tu, naprawiacie się i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. E, tutaj... Raz, dwa... Nie zdążymy. Niech to szlag. Nie zdążę tam dolecieć. No nie zdążę. Choćbym się zesrał, to nie zdążę. Dobra, będziemy się musieli bronić. Chwila, bo ja nie mogę wziąć nowego okrętu do tej floty, co nie? A nawet jeśli, to tutaj go nie zbuduję. No właśnie. Ależ mnie wyruchali. A, a może jednak nie. A może nie. Może damy radę. Musimy to, tylko muszę coś sprawdzić. I weźmiemy tu i uformujemy flotę. Możemy. No, już to wygląda lepiej, bo ta flota potem będzie leciała do systemu Chinchar, zbierając po drodze siły z dwóch jeszcze Avengerów. Mhm. Tutaj weźmiemy ulepszenie, bo to będzie nam dawało więcej battle planów.
Mhm. I teraz musimy pokonać tutaj Nekronów, żeby pozbyć się ich z całego tego, niemalże z całego systemu Chinchar, bo wtedy polecimy na Balzac, zrobimy tu porządek. Praxa Gulf, no musimy to zdobyć. Mhm. I wtedy tamta flota, która stamtąd leci, tamta flota będzie mogła tutaj czekać, bo Admech ruszy wtedy przez Kadię i Meduzę do podsektora Scarus, żeby tutaj zrobić misję Harvest. Mhm. Bo wtedy prawdopodobnie pozbędziemy się orków. Ale to wszystko dopiero w kolejnych odcinkach. Dzięki, że oglądaliście, no i na razie.